Witam Państwa. Dzisiaj strzał w kaszel, ale proszę Państwa, zaznaczam, że jest to kaszel pochodzący z zimna, z przeziębienia. I co robimy? Przede wszystkim robimy okład z pergaminu na piersi i na plecy, posmarowany tłuszczem, smalcem, masłem, sadłem czy tłuszczem gęsim. Coś. Najlepszy jest smalec i masło. Smarujemy pergamin, przykładamy na godzinę na piersi i na plecy. To jest pierwsza rzeczą, którą trzeba zrobić. Trzymamy to godzinę, zdejmujemy. No i oczywiście tutaj higienę trzeba wytrzeć, trzeba umyć i tak dalej chorego. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, jakie zioła? 4 łyżeczki sosny igliwia. Możecie sobie zerwać, teraz można sobie zerwać, bo już teraz jest igliwie, które nie ma soków, nie ma żywicy. Możecie Państwo sobie zerwać normalnie z drzewa igły. I 4 łyżeczki na 2 szklanki wody. Uwaga, na 2 szklanki wody to jest bardzo mocne zioło. To są mocne zioła. I to, proszę Państwa, gotujemy 15 minut. Dodajemy łyżeczkę tymianku i łyżeczkę nawłoci i to wszystko razem dogotowujemy jeszcze 3 minuty i natychmiast odcedzamy. Gotujemy, liczymy od chwili zagotowania się, nie od chwili wstawienia zimnego nastawu, tylko od chwili zagotowania. Odcedzamy i te dwie szklanki to jest mocne. Jeżeli jest za mocne, możemy lekko rozcieńczyć wodą przygotowaną, ale pijemy to w ciągu dnia do godziny 17. Pamiętajcie Państwo, do godziny 17, żeby potem nie było problemów z odkrztuszaniem w nocy, bo wtedy nie uśpicie, albo chory będzie miał problemy, będzie go dusić, więc do 17 max, 16 najlepiej, 17. Wszystkie te zabiegi robimy do tej godziny. I proszę Państwa, powtarzamy to dotąd, aż nam przejdzie kaszel. Kaszel jest ciężki do usunięcia, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. Do tego, co Państwu mówię, jeszcze możecie Państwo sobie brać witaminę C 3 razy dziennie tysiączkę, ale jeszcze tutaj chciałem dodać, że pijemy letnie. Te zioła w ciągu dnia pijemy letnie. Najlepiej sobie zrobić to w termosie, pijemy letnie. Poza tym polecam Państwu herbatkę z sosny, jedna łyżeczka igliwia, mniej więcej, na szklankę wody. Gotujemy to 10-15 minut, odcedzamy, zanim się jeszcze odcedzi, dodajemy skórkę z cytryny, mytą oczywiście, lub z jabłka, lub jakiś z cytrusa. I proszę Państwa, i to mamy herbatkę profilaktyczną. Polecam Państwu taką herbatkę, ponieważ będzie Państwu trzymać odporność. Życzę Państwu zdrowia, wszystkich Państwa pozdrawiam, do widzenia.